Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Sukces ogromny w drużynie, to pokazuje siłę klubu. Dopiero drugi raz w historii ekipie Lamota udało się stanąć na najwyższym stopniu podium w drużynówce.
Mistrzostwo Polski w kategoriach wagowych drużynowe zdobyliśmy w 2002 roku. Jest to po raz drugi nasz czempionat. Bardzo się z tego cieszę. Młode pokolenie wygrało drużynówkę. Bardzo z tego powodu wszyscy w klubie jesteśmy zadowoleni.
Indywidualnie miłą niespodziankę sprawił Igor Lamot, który wygrał kategorię do 75 kg.
Igor przed Mistrzostwami Polski miał dwa duże turnieje, w których niestety mu się nie powiodło. Przed Mistrzostwami Polski bardzo się zmobilizował, bardzo chciał pokazać, że tamte przegrane były tylko przypadkiem, więc wziął się przede wszystkim do roboty przed Mistrzostwami Polski i w wadze 75 no, praktycznie zdominował tą konkurencję, wygrał wszystkie walki zdecydowanie.
Swoją klasę potwierdziły też panie. Szkoda, że obie wrocławianki walczą w tej samej wadze. W wielkim finale Agata Kaliciak pokonała Annę Bojdę.
Ania miała bardzo ciężką drogę, musiała pokonać dwie zawodniczki po drodze, takie bardzo wchodzące w tej chwili do tej ciężkiej wagi jako gwiazdy. Agata miała troszeczkę lżejszą drogę, stoczyła jedną walkę z zawodniczką z Katowic, ale tak jak mówię, tam nie ma odpuszczania i nazwiska się nie liczą. Dziewczyny naprawdę walczą bardzo mocno, bardzo zdecydowanie.
Grono medalistów uzupełnił Jacek Dąbrowski, zdobył brąz w kategorii 80 kg.
Ćwiczył u nas od 3 lat, trenował kiedyś Oyama karate w Legnicy, przyszedł na studia, trenuje 3 lata. Dopiero są to jego pierwsze starty, bo w Legnicy nie startował na poważnych zawodach. Tu zaczęliśmy inwestować w niego, jeździ na różnego rodzaju zawody. Na początku przegrywał. Tu Mistrzostwa Polski wyszły mu bardzo dobrze. Wygrał dwie walki, w trzeciej przegrał z Konradem Wilem, który tą kategorię zdominował.
Mistrzostwa Polski to nie była docelowa impreza reprezentantów, był to jedynie sprawdzian przed zbliżającymi się Mistrzostwami Europy.
Eliminacje do Mistrzostw Europy U22 kadetów i Open w Radzyminie. No i te przysłowiowe nasze Mistrzostwa Europy w Azerbejdżanie, w Baku. To jest ta najważniejsza impreza dla nas. I chcielibyśmy się też mocno przygotować do eliminacji do Mistrzostw Europy. Mam nadzieję, że nasi kadeci tam kilku się zakwalifikuje, bo chciałbym mieć też mistrza Europy w kategorii kadetów.
Więcej ciekawostek związanych z klubem można znaleźć na stronie karate.wroc.pl.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.